Hejka, z tej strony Barry, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Byłem sobie, to w ogóle jeszcze nagrywam przed nagrywaniem kolejnego odcinka, bo sobie grałem tak poza, poza e, odcinkami, zbierałem sobie zapasy i tutaj do Pyrokara podskoczyłem po wyleczenie z opętania i patrzcie, co odkryłem.
Znalazłem pewien tajemniczy almanach.
Tak? Jaki almanach?
Nie jestem pewien. Miałem nadzieję, że ty mi to powiesz.
To rzeczywiście niepokojąca księga. Mądrze zrobiłeś, przynosząc ją do mnie. Nie zbliżaj się do poszukiwaczy, albo zawładną twoją duszą. Gdybyś zaczął ulegać ich podszeptom, wróć czym prędzej do mnie. Tylko tutaj, w klasztorze, twoja dusza może zostać uratowana.
No, czyli nic ciekawego, a ja was zapraszam do już meritum naszego odcinka, bo to nagrywam, jak mówię wcześniej. Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Barry. Um, I tym razem porobimy sobie kolejne misje naszej ulubionej serii, czyli zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka, naturalnie. Um, powoli nasza seria dobiega końca, e, ale to nie najważniejsze. Najważniejsze jest to, gdzie się udajemy, ale to jest dużo. Udajemy się do Tequili, bodajże. Nie, to nie tequila, ale uzdrowicielka ogólnie. Ona jest tu niedaleko. E, by dostać od tequili, e, od tequili dostać e, gulasz, który dodaje nam siłę. A potem wreszcie w, wlecimy, by spotkać się z ostatecznym bossem, um, głównym antagonistą chyba. E, oczywiście nam jeszcze jest nieznany, ale chyba jest główny albo ostateczny antagonista. Nie, ciężko określić dla mnie. E, widzimy się ogólnie u zielarki. E, już jesteśmy obok, co sprawia, że możemy już do niej tutaj zagadać. E, Sagita to była miejscowa e, zielarka, już nią kiedyś rozmawialiśmy. E, jesteś, em, robisz?
Czy
Po...
O, dobra. To powinno być to.
Tekla przysyła mnie po odbiór przesyłki.
Ach tak, właściwie spodziewałam się jej już kilka dni temu. Oto paczka, dbaj o nią.
No okej. Hmm.
Jakie towary masz do zaoferowania?
Powiedz, co cię interesuje?
Wszystko, wszystko. Nie, no może nie wszystko. O, nie mam złota już. Dobra, no trudno. E, to zawsze jakiś ten. E, jakieś to e, mikstury. E, musicie mi wybaczyć, że jestem troszkę tak nie w sosie, ale dawno nie nagrywałem. E, nie jest to spowodowane jakąś moją wielką winą. E, po prostu jestem na działce od paru miesięcy e, i po prostu mam bardzo słaby internet tutaj i ciężko jest cokolwiek wrzucić, więc się troszkę skupiłem na innych rzeczach. E, ale no wiecie, nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten odcinek na dobrą sprawę, ponieważ jest z tym problem.
To się nigdy nie
E, no to w sumie tyle miałem wam do powiedzenia. Teraz lecimy do, do Tekli.
Mam tu przesyłkę od Sagity.
Wielkie dzięki, jednak na coś się przydałeś.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Nigdy nie przestajesz być głodny? Czym ty się właściwie zajmujesz?
Właśnie posiekałem kilka smoków.
Mm, w takim razie zasłużyłeś chyba na porządną michę gulaszu.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
To wszystko, nie ma już więcej.
No okej, dobra. Lecimy dalej. Nie ma co. E, gulasz. Siła plus jeden. Bardzo dobrze. E, lecimy do zatoki, gdzie powinna już nasza brygada e, czekać. Nie wiem, jeszcze nie wiem, kogo wezmę.
Sam tak.
E, jeśli nie będą wszyscy, to jeszcze kogoś zwerbujemy. A skoro jestem tutaj, e, brakuje nam jeszcze dwóch osób do załogi. E, jedno będzie paladyn, e, ale to zaraz się dowiecie naturalnie. Więc postanowiłem jeszcze Diego wziąć.
Chodź ze mną.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Chcę, żebyś mi towarzyszył.
Gdzie się podziała twoja pewność siebie, przyjacielu?
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Jasne, pójdę z tobą. Tylko się wreszcie zdecyduj.
Musiały pojawić się problemy.
Dobra, możemy iść.
Się z tobą zgadzam.
No i super. W ogóle ta wersja steamowska tej gry, e, wcześniej nie miałem wersji steamowskiej, nawet nie wiem, nie wiem jaką wersję miałem, bo miałem już na kompie zainstalowane wcześniej. E, było dużo lepsza. Filmiki na przykład z O B S-a, bo ja nagrywam na O B S-ie, co możecie wyczytać naturalnie w opisie. No to normalnie na przykład filmy się, a teraz dogrywam po prostu z YouTube'a, e, nagrywam i po prostu wrzucam, bo jest po prostu czarny ekran na nagraniu. Nie wiem, dlaczego tak jest. E, jeśli by ktoś się pytał, jak nagrać, e, i w ogóle się tnie, to jest troszkę też dziwne. Się tnie, tamta wersja była spoko, co możecie zobaczyć a chyba w sześćdziesiątym którymś tam odcinku, gdzie była taka zmiana graficzna, bo wtedy zmieniałem komputer. To jeszcze była ta stara wersja, bo przegrywałem. E, no, a jeśli oglądniecie sobie ostatni jakiś taki film, to się nazywało To dla mnie ważne, może gdzieś, jeśli nie zapomnę naturalnie, to wam link w opisie dam. E, to możecie tam zobaczyć, e, dlaczego właśnie zmieniłem tą wersję. Dosyć niefajna sprawa. Dobra, są wszyscy, to chyba możemy zaczynać. Idziemy do Torlofa, naszego kapitana. E, jakiś zapis gry. Właśnie zapomniałem, że tu trzeba zapisywać. E, takie mamy tutaj... E, takie e, tutaj mamy statystyki przed wy-, wyjazdem. Mógłbym jeszcze oczywiście ulepszyć, ale jak mam być szczery, nie chcę. Ja chcę już skończyć tą serię, bo mam już trochę jej dość, ponieważ za długo ona trwa, ponad rok, to nie ma sensu. Um, chcę nagrywać inne troszkę rzeczy.
Możemy ruszać w drogę.
Nie ma statku, nie ma załogi, nie ma mapy, nie ma podróży. Potrzebuję co najmniej pięciu ludzi zdatnych do pomocy na morzu.
No to masz raz, dwa, trzy. Hmm. Tu jeszcze ktoś był. Tu był Bennett, Diego, Patras. Eee, Lee nie chce brać, Wilka. Chyba Wilka weźmiemy. No cholera jasna. Tego się nie spodziewałem. Dobra, idę kogoś zwerbować. No dobra, to będzie chyba Wilk, bo nie chcę brać Mario.
Nie dowie. Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Niedaleko. Na pobliską wyspę.
Nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
No to na co czekamy?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Podczas podróży mogę cię jeszcze poduczyć łucznictwa i strzelania z kuszy.
Nie musisz mi tego mówić. Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Eee, no to jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Też będziemy mogli, jeśli nam jakieś punkty później wlecą, żeby je wykorzystać.
Witamy na pokładzie. Zejdź na przystań. Wkrótce odpływamy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Już idę.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
I myślę, że ostatni będzie ten paladyn. Mm, dobra, zobaczymy co teraz. E, chyba musimy ze wszystkimi pogadać, czy są gotowi.
Hej!
A nie, jednak możesz już wracać do miasta.
Możemy ruszać w drogę.
Nie ma statku, potrzebuję co
Czyli jeszcze jednego. Weźmiemy Mario i później go odwołamy. E, bo jest niedaleko. Dobra, tu powinien być Mario.
Mój mąż uważa inaczej.
Przydałbyś mi się.
Świetnie! Do zobaczenia na statku!
No okej. Okay. No i wracamy.
Powtarzałam.
A, no to spróbujmy tym razem. Nie wiem, co jeszcze będzie mi potrzebne.
Możemy ruszać w drogę.
Dobra, daj mi mapę i odpływamy. Wszyscy na pokład! Na pewno masz wszystko, czego potrzeba? Nie będziemy zawracać w pół drogi. Jeśli jesteś pewien, walnij się na koje w kajucie kapitana. Podróż trochę potrwa.
No i z tego, co pamiętam, powinien tu przyjść um, Paladyn. Ale jednak nie idzie. Co dziwne, co dziwne. Bo nie chciałbym Mario brać, no ale trudno. Chyba tak być musi. Najwidoczniej. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie do końca. Kurde, bo Mario jest trochę bezużyteczny. Naprawdę tu nie ma. Myślałem, że tutaj przychodzi paladyn, bo chyba przychodzi normalnie, chyba że coś się zbugowało. E, I on mówi właśnie, co wy robicie i dlaczego ten. I mamy możliwość go zabrania i on nas uczy po prostu dwuręcznej broni. Ach. Niezbyt fajnie. Myślałem, że przyjdzie. Hmm, no to chyba odpływamy. Dobra, będzie ten Mario. Spoil- zaspoileruję wam, że Mario zostanie opętany, dlatego się go nigdy nie bierze. Ale skoro już tak jest, no to trudno. Gdyby nie to, gdyby nie ta sytuacja, która nam się zdarzyła, e, wyglądałoby to w ogóle e, inaczej. Byłby Milten, który by sprzedawał nam ten e, naturalnie Milten sprzedający e, co było? Mikstury. No byłoby ciekawiej. Dobra, trudno, lecimy e, spać, że tak powiem.
Co to jest? Co to jest? Zwój, zwój, zwój.
Hej!
Dużo plotek krąży w Khorinis na twój temat. Podobno jesteś zamieszany w mordowanie niewinnych. Ostrzegam cię, jeśli to okaże się prawdą, nie schodź ze ścieżki równowagi i ocalenia tego świata. W przeciwnym wypadku czekają cię poważne konsekwencje. Czym mogę służyć?
Aha, no żeś mnie nastraszył. E, zrobimy sobie naturalnie save'a przed wejściem do kajuty. Tylko gdzie jest ta kajuta? Nie, tu jest... Jesteśmy pod podkładem. Kurde. Myślałem, że tu. Ale jak nie tu, to gdzie? U góry? Kurde, powiem wam, że już tej części e, e, po tym właśnie... Dobra, jest i Mario, jest i Mario. Aha, z nim nic nie mamy. On sobie po prostu tu siedzi. No niestety jest bezuży-, bezużyteczny. Szkoda, że nie wziąłem Lee ostatecznie. Kogoś innego. Ja już tego nie naprawię. Kurde, gdzie to jest? Gdzie to jest? Dobra, jesteśmy i tu. Ostatni sejwik i wypływamy w drogę na dwór Irdorath. Na szczęście już. sześćset trzydziesty dziewiąty save. Mm. Szybko poszło. Rozdział szósty, Dwór Irdorath. Jest to ostatni rozdział gry. Jest to już late game. Zobaczymy, co tu się dzieje u naszych kolegów.
Co słychać?
Cholera, musiałeś brać ze sobą Beneta?
Jakiś problem?
E, nie, żaden. Rób, co masz do zrobienia i wynośmy się stąd, dobra?
Kurde, no właśnie to jest problem, jak bierzecie wilka i tego.
Hej, ty! Jaką broń możesz mi sprzedać?
Tylko najlepszą.
Przecież wiesz. Mamy sto czterdzieści siły, no i mamy sto sześćdziesiąt zadajemy, więc jest lepszy niż ten topór, gorszy niż ten. Pogadamy sobie ze wszystkimi.
Kuźnia na statku jest trochę przerdzewiała. To przez słoną wodę. Ciężko tu będzie zrobić coś porządnego. Ale poza tym...
Dobra. Jego. Jedyna zaufana chyba tu postać.
No i jesteśmy.
Ta wyspa leży bliżej Khorinis niż myślałem. Nawet nie wiedziałem o jej istnieniu. Oczywiście teraz parę spraw stało się jasnych. Zawsze byłem ciekaw, w jaki sposób orkowie tak szybko otrzymują zapasy. Nic dziwnego, skoro mieli tutaj taki posterunek. Po drodze do wnętrza wyspy natkniesz się pewnie na parę pułapek. Gdybyś nie mógł sobie poradzić, wróć tutaj do mnie. Może będę mógł ci pomóc.
Fajne, fajne. Dobra, tam Watras i ten to chyba nie jest zbyt ciekawy. Mario chyba poszedł. Ogólnie jak będziecie tworzyć własną drużynę, no ja niestety nie miałem tej możliwości, ponieważ um, um, było pobugowane to, bo jeśli oglądaliście poprzednie filmy, to dobrze zdajecie sobie z tego sprawę, że miałem właśnie te problemy różne.
Hej!
O, fajnie. E,
Masz coś?
ulecz moje rany, to ciekawe.
Masz dla mnie jakieś rady?
Trzymaj się z dala od poszukiwaczy. Pamiętaj, że ich spojrzenie może się okazać zabójcze tak daleko od klasztoru. Gdyby mimo to coś ci się stało, wróć do mnie. Spróbuję ci jakoś pomóc.
No i git, git. Um, tak jak mówiłem, no niestety musiałem użyć kodów, ponieważ wykasowałem mi się save'y. Trochę z mojej głupoty, nawet nie trochę, bardzo z mojej głupoty. Panikowałem po prostu. No ale to możecie poprzednie odcinki pooglądać, to dobrze będziecie wiedzieć, o co chodzi.
Wszystko w porządku?
Jak na razie, ale to się może szybko zmienić. Uważaj na siebie.
Torlo w porządku akurat. E, Mario, co tam Mario? Ostatnia po postać i wyruszamy.
Dam ci szansę wykazania się w walce. No, dalej.
Powoli. Wszystko w swoim czasie.
Hmm, tego się właśnie spodziewałem.
Zaczekaj.
Mhm, dobra. I to tak. Właśnie z tym Mario. Nie bierz tego nigdy w życiu. A jak będziecie tworzyć swoją drużynę, to pamiętajcie, żeby nie brać Wilka i Benneta. To taka podstawowa zasada trochę. Ponieważ oni ostatecznie się pobiją. Mario też nie, bo zostanie opętany. No i reszta w zależności kim gracie, to nie? Musicie sobie popatrzeć. On, oni wam mniej więcej będą mówić co i jak. Będą wam mówić, co wam oferują. Oczywiście najlepiej swoich przyjaciół brać, bo są nieśmiertelni też, to też jest ważna zaleta. Sorry, trochę nie grałem w Gothica, więc mogę nie pamiętać zbytnio, jak się walczy.
Jedna bestia mniej!
Musicie mi wybaczyć, naprawdę. No, długo nie grałem. Um, ale na szczęście seria dochodzi do końca, co sprawia, że już nie będę zapominał, jak się gra. Jeśli chodzi o następną grę, jaką bym chciał zagrać, to może być niespodzianka, ale nie musi być naturalnie. Dobra, lecimy prosto do celu, chcę jak najszybciej skończyć, nie ma co już tak cisnąć tej gry. Ale nie, no to nie będzie niespodzianka, bo chcę dokończyć serię Gothic, więc następną, znaczy te prawowite gothicowe serie i w teorii dokończę właśnie po tej, po tej części. Bo jak jeśli wiecie, to pierwszą moją serią na kanale był oczywiście Gothic trzy, znaczy nie oczywiście, bo może nowsi widzowie o tym nie wiedzą, ale zapraszam naturalnie do nadrobienia tego. E, Co nie? Ale nie o to chodzi, o nie szaman. Dobra, bo trochę mamy słabo. Hmm. Kurde, sorry, o, muszę się skupić jeszcze. Jest ciężko.
Powiedział wręcz. Może koniec gry będzie troszkę zbyt ciężki, ale się naturalnie postaram go przejść. Kurde, no to jest problem. Ale będziemy ich sobie naturalnie odprowadzać troszkę. Kurde, no strasznie nie lubię walki w Gothicu dwójce. Jest strasznie zbugowana i często się psuje. W jedynce chyba nawet było lepiej trochę. Mniej błędów było. Znaczy może dlatego, że mam też zbyt nowy sprzęt. To też jest problem. Dobra, e, po tym jak ich rozwalę wam tutaj zrobię cięcie. E, no dobra, rozwaliłem. Tu w większości został tylko szaman. E, muszę się wam pochwalić, wbiłem kolejny poziom. E, już wbiłem, więc jest nieźle, nieźle. E, I możemy kontynuować i iść dalej. Zobaczymy, co nas czeka e, w następnym pomieszczeniu, nie pomieszczeniu, w następnej lokacji, w której idziemy. Bo powoli wchodzimy do jakiejś jaskini. Ale po drodze jeszcze widzę, że czekają wargowie. Słychać jakichś orków. Nie jest zbyt ciekawie. W ogóle powiem wam, że tak patrząc na całą serię, to bardzo ciekawie mi się grało Paladyn. Powiem wam, że nawet mi się bardzo, bardzo podobało. Paladyn jest mega spoko i polecam. Jak najbardziej. Najemnik myślę, że jest taki bardziej pasujący do bezimiennego, ponieważ e, wiadomo, bezimiennym jesteśmy my, więc tak to my go kreujemy naturalnie. Ale jednak mm, bezimienny nie jest postacią, która lubi się komuś służyć. E, przynajmniej tak, co ja zauważyłem. A służyć królowi tym bardziej, co nie? I być jego tam podwładnym. I to nawet w taki dosłowny sposób, jak bycie paladynem królewskim. No ale a my mamy wybór i myślę, że najemnicy są tacy najbardziej właśnie odpowiedni jako dla bezimiennego. No ale to wiadomo, jest to nasz wybór ostatecznie i tak. Oj, tu ich dużo.
Najgorsze, że są dwie elity. O Jezus Maria. No. Właśnie to jest najgorsze w Gothicu, że nie można odznaczyć. Odznaczyć wroga. Dobra, ja wam też tu zrobię cięcie, bo mi to zajmie z pół godziny, <laughs> a nie chcę, żebyście tyle czekali. Właśnie padł ostatni, strasznie dużo jak to było. Trzy elity i dwóch szamanów, plus jeszcze jacyś tam wojownicy. No nieźle, nieźle.
Nie.
Nie powiem, że mi się to jakoś podoba, to nie jest... Znaczy w sumie fajnie, że tu jest dosyć ciężko. Można się zmierzyć. Czy to jest troll? Ja widzę trolla? Znaczy to tylko cień, ale wygląda jak troll. Aż muszę to sprawdzić. Troll jaskin... Jeszcze jaskiniowy jakiś. No nie powiem, chyba w oryginalnej dwójce tego nie było. Bo jeśli, no, jeśli oglądacie mnie od roku, jakoś śledzicie tą serię, to kiedyś mówiłem właśnie, że ja przeszedłem tylko tą podstawową dwójkę, nie z Nocą Kruka. Dla wielu na pewno będzie bardzo dziwne, nie? Bo teraz to raczej się do tej podstawki nie sięga. Chociaż nawet powiem wam, różnią się, powiem wam, że się różnią. Noc Kruka jest na pewno dużo trudniejsze. Dobra, udało się. Dużo, dużo trudniejsze. Eee, tam w ogóle mniej obrażeń dostawaliśmy.
Nic tu.
Inaczej trochę się punkty. Tam bardziej było podobne do jedynki. Eee, dobra, ja wam zrobię cięcie i się wyleczę. No i przyszedł czas, by się zmierzyć z ostatecznym bossem. Nie no, żartuję. Jest to tylko troll jaskiniowy, którego widzę pierwszy raz i od zwykłego trolla się chyba nie różni. Typowo się nie różni od zwykłego trolla. Um, dziwne, dziwne. Wiecie co, to jest dobry moment, by się z wami pożegnać po prostu. Myślę, że w przeciągu dwóch, trzech odcinków zakończymy grę. Będzie to koniec tej serii. No i powiem wam, że szczerze trochę się cieszę, co nie? Eee, ale przedwcześnie nie siadajmy na laurach, bo jeszcze długa, długa droga przed nami, bo trzeba cały korytarz przejść. Eee, aż dojdziemy do końca. Ech. Mówi do was Barry. Hej!